Witam serdecznie, jesteśmy właśnie na ogromnym evencie, który jest organizowany co roku w Montpellier. Event polega na pokazach różnego rodzaju ekstremalnych sportów. Tutaj proszę, zobaczcie tylko na to. Event się jeszcze dobrze nie zaczął, jest pierwszy dzień, będzie trwał on 4 dni, a już zobaczcie, ile jest osób. Proszę bardzo. Tu będą pokazy jakieś skaterskie. Uff, panuje straszny upał, prawie 30 stopni jest dzisiaj. I oczywiście, tak jak Makłowicz zawsze mówi, nie można w takim upale o suchym gardle siedzieć, więc proszę Państwa, zimny Desperados. Desperados jest sponsorem tego eventu, bo nigdzie nie mogę znaleźć innego piwa oprócz tego, więc nie oceniajcie jak coś. 7 euro.
Co?
Czujecie to? 7 euro taki Desperados.
And me 350.
A, spójrzcie, ile osób w ogóle tu jest. Co tu się dzieje?
Proszę Państwa, nie widać już wirusa, prawda? Wirusa już z nami nie ma. Teraz jest, prawda, Ukraina. A tutaj widzimy, młodzież się bawi, piękne czasy. No, normalne, normalne czasy, prawda?
Tutaj możemy oglądać BMX-y. Ale rzeka brudna jest dzisiaj, matko. A ogólnie, a dlaczego dzisiaj akurat jest ten event? No bo dzisiaj jest środa, czwartek, jak to nagrywam. I to jest tak zwany bank holiday, czyli dzień wolny od pracy. A powodem tego jest dzień wniebowstąpienia. Ogólnie nie wiem, czy w Polsce też coś takiego jest, ja nie jestem zbyt dobry w tych dniach, ale Amel jest bardzo dobra, ona bardzo rozumie te wszystkie połączenia, więc wam wytłumaczy, na czym polega dzisiejszy dzień wolny.
So it's when the Christ did zoo to the sky.
And that's the true happen?
Yeah.
Really?
I don't know. At least because of that, we have a bank holiday.
So we cannot complain, even if it's not true.
Exactly, we cannot complain.
Zobaczcie, takie kubki się dostaje. Czyli to jest 25. rocznica całego tego eventu, który się nazywa FISE. Ale ogólnie event jest jak najbardziej obdarzony przeze mnie szacunkiem, bo ja od najmłodszych lat uwielbiam sport każdego rodzaju, każdy sport, także picie piwa na czas to też można uznać sportem. Więc każdy sport jest przeze mnie szanowany bardzo, bardzo wysoko, więc tutaj można zobaczyć ludzi z każdej dyscypliny popisujących się swoimi umiejętnościami. Może ja dziś popiszę się swoimi.
Dzień wniebowstąpienia, prawda, Jezuska najdroższego do nieba, a tutaj chamstwo, prawda, żre i pije tylko.
Holiday, that's why.
Amelie? Amelie? Eh?
No.
Eh?
Enough.
Eh?
Huh? Huh?
C'est vite, Amélie. C'est vite.
<laughs>
Amelie właśnie wyhaczyła to stanowisko z grami planszowymi. Boże, co za nuda. To jest miejsce, gdzie jest promowany sport. Sport prawdziwy, sport realny. Taki jak tu, proszę bardzo. 4 monitory, matko chłęca. W co chłop gra? Co to jest? Spójrzcie, różne zabawy, gry. I kostka Rubika. Amelie umie układać kostkę Rubika. E?
I want to do one.
You want to do one? Dobra, Amelie teraz próbuje użyć kostkę Rubika. Amelie, you have 1 second.
No.
3, 2, 1, go!
Oh,
Amelie, nie mamy całego dnia, matko, już tu stoimy trzecią godzinę.
well, I did the first one.
Głodny jestem. Dobra, Amelie już prawie ułożyła. Dobra, zobaczcie, żeby był dowód, że women are not less intelligent than men.
Okay.
Oh, show from every side. Congratulations, Amelie.
Ah ouais.
But still, women are smaller, weaker and less intelligent than men. Zobaczcie, co chłop robi, a dzisiaj wstałem za szybko z łóżka i aż mi się ciemno przed oczami zrobiło, a ten tutaj skacze na rowerze, no.
Pull a trick, you score points.
O, mówią po angielsku.
Bardzo dobrze.
Steamroller. Call that a crack packer.
Ça enchaîne ici. Ça remonte avec le vélo complètement retourné. Ça lâche les mains.
Oh!
Ce sont les derniers battles de groupe de poule.
Po lewej jest Polka.
Idole fou, chez François, j'ai le parfum parce que moi, ce débat de venam un électeur devant cette bande, chez les papas fait tomber, et pas cette fois que me décho, chez les papas fait non que te esso, chez les quatorze khanam de vere rat ke ponte te tonze jo finach tatke, j'ai les papas fait an martin don ti don se devant te marde, j'ai les quatorze me de ganon santo, son pas ton ton te elento.
Ups, okej, zapomniałem nagrać zakończenia ostatnim razem, dlatego... No, Amelie też zapomniała. Więc przykro mi, tak się właśnie kończy ten film. Mieliśmy nagrać więcej tych trików, ale w ogóle plan był taki, żeby pójść jeszcze kolejnego dnia na ten cały event. Jednak jakoś tak wyszło, że nam się nie chciało. Za gorąco jest, wiecie, 30 stopni. Pff. Więc macie ostatni trik, o.